Witam. Dzisiaj zerkniemy sobie do odkładów. Zobaczymy, jak matki czerwią, bo na początku miesiąca, tam gdzieś 4, 5 czerwca, matki były na lotach godowych, których wróciły, podjęły czerwienie. Dzisiaj zobaczymy sobie, jak ten czerw wygląda tam po 20 dniach od oblotu, co dzieje się po prostu w ulach. O, przekleiło się, bo wczoraj poddawałem syrop. Także zaglądniemy. Tutaj mamy matkę linii Primorska. Zobaczymy, co ona sobie tutaj poczyna. Przesuniemy. Och, kurczę, felek, wszystko zaklejone. Pszczółki kitują niesamowicie. Musimy to rozbroić. Dobra, zaczynamy. Pierwsza rameczka. O, ciężko coś tutaj zrobić. O, pszczółki dzisiaj widzę dość intensywnie, same trutnie na ramce pokarmowej. Tutaj mamy pełno pierzgi różnokolorowej. Nie wiem, czy będzie widać dobrze, bo tak pod światło dziwnie. Pełno żółta, fioletowa i czarna, także no jest przekrój, jest fajny. Z tej strony też mamy troszkę pierzgi, trutnie łażą, smoki takie. <clears throat> Także zobaczymy, co dalej. Troszkę pokarmu mają, także... Ale sklejone to wszystko. Tu mamy następną rameczkę. Proszę bardzo, proszę zobaczyć, jaka ramka z czerwiem, ładna od deski do deski. Także no matulka widzę, że bardzo ładnie czerwi. Tutaj po bokach jeszcze troszkę jest z tej strony larwy, jajka. No jest super. No matulka ładnie czerwi. Trzeba przyznać, że jak na młodą matkę to jest całkiem przyzwoicie. <clears throat> Całkiem super. Następna rameczka, ale sklejony kurk. Nie mogę tego rozbroić. Tu mamy następną rameczkę od brzegu do brzegu też ładnie zaczerwione. U góry trochę pokarmu, pierzga. No jest dość fajnie, dość fajnie. Czerw ładny, zwarty. Także no, jak na młodą matulkę to jest super. Matka raptem 20, <clears throat> dzisiaj mamy 28, no to jakieś 20 parę dni temu była na locie godowym, także ładnie podjęła czerwienie. Tu mamy następną rameczkę. Tu jest troszkę na węzie tegorocznej, więc troszkę jest gorzej, ale też jest bardzo ładnie zaczerwione i jajeczka do samego dołu, nawet jeszcze nie w 100%. Tutaj mamy węzę częściowo tylko odbudowaną, a matka już po prostu poskładała jajka. Także no jest super. Mamy trzecią ramkę czerwiu. No fajnie.
Tu mamy <clears throat> rameczkę z węzą. O, też jest zaczerwiona. Też praktycznie do samego dołu mamy zaczerwioną rameczkę. Tu już jest, larwy duże są, a tu mamy do dołu, aż do samego dołu czerw. Także mamy czwartą ramkę z czerwiem. Raz, dwa, trzy, cztery rameczki, bo piąta była z pokarmem. Tu mamy rameczkę z czerwiem <clears throat> poddaną z innej rodziny, żeby wzmocnić troszkę ten odkładzik. Także to jest rameczka pobrana z rodziny, która tam miała jakieś zapędy do rojenia się. Zabrałem rameczki, troszkę poddałem do tych odkładów, żeby je wzmocnić, ale też czerw niedługo będzie się wygryzał. Także jest super. <clears throat> Ach, kurka, ale to sklejone. Tutaj mamy węzę, którą włożyłem wczoraj do ula. O, proszę zobaczyć. Wczoraj włożona węza, już w większości odbudowana. Tu od góry jest odbudowana i tu proszę sobie zobaczyć, jaka smoczyca, jaka duża matka primorska, duży, długi odwłok, także no, mamusia już krąży, ale jeszcze widzę, że jeszcze jajeczek nie składa, ale widzę, że już się przymierza, także. I druga strona, proszę sobie zobaczyć, do połowy rameczka już jest zaczęta budować, także jest super matka, numerek 3, no bardzo ładna, także jest elegancko. Jest elegancko, także odkładzik, <clears throat> jak się pszczółki wygryzą, to się odkładzik dość mocno rozbuja, także. A tu mamy ramkę pokarmową od brzegu do brzegu zalaną. Wczoraj podałem im trochę syropu. O, tam podkarmiaczka jest pusta, więc pszczółki wszystko sobie spożytkowały, także jest super. Na ten moment matki dość ładnie czerwią. Jeszcze zerkniemy do drugiego odkładu. Co się dzieje w drugim odkładzie? W tym odkładzie jest super. Idziemy do następnego. W następnym odkładzie mamy matkę Buckfast. Także zobaczymy, co ona sobie tam działa. Dobra, zaglądamy do drugiego odkładu. Tu jest odkładzik następny. Przedwczoraj przełożyłem z odkładówki do dużego ula, żeby pszczółki miały troszkę luźniej, bo już było tam zbyt ciasno. Tu widzę, też jest trochę pszczół. Musimy zacząć z tej strony. Matka podobna jak w tamtym ulu, też w tym samym praktycznie momencie była na locie godowym, także mam nadzieję, że też ładnie czerwi. Ostatnio jeszcze ten czerw nie był taki Ale sklejone wszystko. Tu mamy co? Tu mamy rameczkę pokarmową, jakiś pyłeczek, coś próbują nosić, ale w tej rodzince tu mam ciemniej, bo pod drzewem schowane, nie widać za bardzo. Listeweczkę sobie położę tutaj od razu. Tu mam rameczkę też, którą dołożyłem wczoraj z węzą, żeby pszczółki miały zajęcie i proszę bardzo. Praktycznie jest węza odbudowana w ciągu jednego dnia. Wczoraj gdzieś koło w godzinach porannych włożyłem tutaj węzę i tu mamy odbudowaną węzę praktycznie do 80 jakichś procentach powiedzmy. Ops, gdzie miało buziorko w palec, co się próbowała ściupnąć? O, tu mamy następną rameczkę. Proszę bardzo, tu jest, ops, tu jest mamusia. Bardzo duża, też ładniutka. Co mamy tutaj? Cała rameczka, która była węza też włożona jakiś czas temu. Cała rameczka jest w jajkach. I mamusia sobie krąży, szuka sobie miejsca do czerwienia. Także na ten moment jest fajnie. Jest fajnie. Zobaczymy, co dalej jest. O, super. O, tu mamy rameczkę. Też jest zaczerwiona. Z drugiej strony. Tu jest troszkę mniej zwarty czerw, ale widzę, że wszystkie komórki te luźne są wypełnione nakropem. Także tu od góry mamy troszkę jedzonka. Także no, jest elegancko. Zadeklujemy sobie, żeby się pszczółki nie denerwowały. Tu mamy następną rameczkę. Tu jest rameczka od góry jedzonko i zaczerwione wszystko. Pszczółki tutaj sobie. Także mamy drugą rameczkę z czerwiem. Mamy następną rameczkę, proszę bardzo, następna ramka. Czerw, troszkę pierzgi koło dołu. Ta rodzinka ma troszkę mniej chyba pierzgi, ale też pierzga różnokolorowa i zielona i jakaś tam i od góry nakrop mają. Z tej strony też dość ładny czerw. Tu widać jest początkowo, bo czerw ciemny, także niedługo się będzie wygryzał. A niedługo będzie się wygryzał. Zobaczmy, co my tu mamy. Tu mamy następną rameczkę. Ohoho, też bardzo ładnie z czerwiem.
No jest, czerwiu jest dość dużo, także matki intensywnie czerwią. I tu mamy rameczkę dodatkową z pokarmem. Cała ramka pokarmu z tej strony też, także wczoraj dostały trochę syropu, więc jest elegancko. Co tam mamy w podkarmiaczce? Podkarmiaczka puściuteńka, także pszczółki pobrały. Także na ten moment matki bardzo ładnie czerwią. Widzę, odkładziki się rozwijają, także do zimy będą to już dość fajne rodzinki, także pomimo tych pierwszych niepowodzeń z pozyskaniem matek i z unasienianiem na początku maja, to teraz w czerwcu się okazało, że no, był bardzo dobry moment, żeby pozyskać matki i unasienić. Także jeśli się filmik podobał, to łapka w górę, subskrypcja i do następnego razu.